Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gromadzi każdego roku wielu mieszkańców miast, miasteczek i wsi. Odbywa się wtedy wiele ciekawych imprez, koncertów, które zachęcają do wyjścia z domu. Dlatego wolontariusze Fundacji D K M S postanowili właśnie podczas finału orkiestry w Baruchowie zorganizować akcję rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Razem z wolontariuszami staraliśmy się jak najbardziej wypromować tą akcję w gminie Baruchowo, ale także w regionie. Podjęliśmy szereg działań, które właśnie służyły informowaniu mieszkańcy, mieszkańców gminy Baruchowo o akcji, ale także jakie warunki musi spełnić każda osoba chcąca się zarejestrować, jakie są ogólnie te dwie metody pobrania szpiku. Nagraliśmy tutaj taki filmik we współpracy razem z panem wójtem oraz z panią doktor lokalnego ośrodka, gdzie z punktów medycznych pokazaliśmy mieszkańcom, iż te dwie metody pobrania szpiku kostnego nie są metodami niebezpiecznymi dla organizmu i człowiek nie ma żadnego uszczerbku na zdrowiu.
Połączenie dwóch akcji okazało się strzałem w dziesiątkę. Mieszkańcy nie tylko chętnie wrzucali pieniądze do puszek, ale także bardzo licznie zjawili się na rejestracji. Wszystko dzięki ogromnemu zaangażowaniu wolontariuszy.
Nie wszyscy byli przekonani co do naszej akcji, ale bardzo chętnie odpowiadaliśmy na wszystkie ich pytania. Chodziliśmy razem z Robertem na WOŚP do hali i namawialiśmy ludzi, aby nas odwiedzali, nawet jeśli, nawet jeśli nie byli przekonani, czy mieli jakiekolwiek pytania. Nigdy z hali nie wychodziliśmy sami, zawsze zabieraliśmy ludzi, którzy mieli jakieś pytania lub byli niepewni. Zdarzył mi się nawet pan, który był negatywnie nastawiony do naszej akcji, ale usilnie przez piętnaście minut go namawiałam, aż wreszcie się zgodził, podpisał wszystko, wyszedł nawet zadowolony.
Akcja zakończyła się ogromnym sukcesem.
Nie spodziewaliśmy się, że tyle mieszkańców gminy Baruchowo, ale także okolic przyjdzie i zarejestruje się jako potencjalny dawca szpiku. Wolontariuszom udało się zarejestrować aż osiemdziesiąt siedem osób, co jest naprawdę bardzo wielkim sukcesem i niezmiernie się cieszymy, że mieszkańcy gminy Baruchowo potrafią pomagać i chcą pomagać i przyszli, odważyli się i zarejestrowali się jako potencjalny dawca szpiku.
Niemal dziewięćdziesiąt nowych potencjalnych dawców szpiku kostnego to również jeden z najlepszych wyników akcji rejestracji podczas Wielkiej Orkiestry w całej Polsce. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.